W dzisiejszym programie zdobywamy informacje, jak korzystnie i bezpiecznie nabyć wymarzone M oraz jak atrakcyjnie je urządzić. Zapraszamy na Babski Kącik.
To właśnie wy spełniacie marzenia tysiąca polskich rodzin i młodych ludzi pragnących zdobyć swoje upragnione M.
Jeżeli boli nas ząb, idziemy do stomatologa. Jeżeli auto się nam zepsuje, idziemy do mechanika. Jeżeli nosimy się z zamiarem kupna nieruchomości, warto skorzystać z pomocy osoby czy grupy osób, które mają doświadczenie na rynku nieruchomości.
Warto skorzystać z tego doświadczenia, nabywając wymarzone lokum, bo solidne biuro nieruchomości gwarantuje nam bezpieczny zakup. Tym bardziej, że procedury bywają skomplikowane i czasochłonne dla nabywcy, a biuro nieruchomości.
I ma obowiązek sprawdzić, czy hipoteka na nieruchomości jest czysta, czy w dziale trzecim księgi wieczystej nie ma żadnych dziwnych zapisów. Ustalić, co jest zapisane tak naprawdę w podstawie nabycia, czyli to jest akt notarialny, czy przydział ze spółdzielni, czy nie ma tam żadnej istotnej informacji, która by spowodowała problemy nowemu nabywcy.
Dzięki fachowej pomocy unikniemy na przykład niespodziewanego współlokatora, czy nie daj Boże, niechcianego współwłaściciela. No a w jaki sposób takie biuro pośrednictwa nieruchomości pomaga kupującemu?
Biuro przeprowadza klienta przez cały proces zakupu mieszkania. Od samego początku, czyli znalezienia właściwej nieruchomości, sprawdzenia stanu prawnego, przez kompletowanie dokumentów, aż po wizytę u notariusza i odbiór kluczy tak naprawdę. Jeżeli planujesz zakup mieszkania, warto najpierw zastanowić się nad tym, czy będziemy finansowali zakup nieruchomości gotówką, czy też kredytem hipotecznym. Później warto się zacząć zastanawiać nad tym, jaka nieruchomość by nas interesowała, która się mieści w naszym budżecie.
I możemy rozpocząć poszukiwania wymarzonego gniazdka. Na co tak naprawdę trzeba zwracać uwagę, kiedy ogląda się kolejne mieszkania, planując ich zakup?
Ważną kwestią jest to, żeby zwracać uwagę na usytuowanie mieszkania względem stron świata. Wiadomo, że lepiej jest, żeby okna były wystawione na stronę zachodnią bądź południową. Wtedy w mieszkaniu przez dłuższy czas jest jasno i słonecznie. Jeżeli by to było mieszkanie, którego okna wychodzą tylko na stronę wschodnią, Wiadomo, że w mieszkaniu będzie dość ciemno i ponuro. Ważne jest, aby zwracać szczególną uwagę na stan klatki schodowej. Tak jak tutaj wchodziliśmy do budynku, widać, że ta klatka jest zadbana, czysta, pomalowana, o czym świadczy to, jacy ludzie tak naprawdę tutaj mieszkają. Czy dbają o porządek, czy dbają o to, jak wygląda najbliższe otoczenie, prawda?
Natomiast kwestia stanu technicznego mieszkania.
Oczywiście dobry pośrednik powinien być zawsze poinformowany o tym, jaki jest faktyczny stan techniczny mieszkania. Zawsze trzeba się zorientować, jaki jest stan instalacji elektrycznej, instalacji wodnej, gazowej, ponieważ ty, Kasiu, gdybyś kupowała mieszkanie, byłoby to dla ciebie istotne, czy musisz wymienić tę instalację, czy możesz ją zostawić w takim stanie, jakim jest.
No jednak stan techniczny mieszkania ma w jakiś sposób wpływ na cenę. Czy tylko?
Elementem, który najbardziej wpływa na cenę mieszkania, jest oczywiście lokalizacja, aczkolwiek sam stan techniczny mieszkania również ma bardzo istotny wpływ. Wiadomo, że jeżeli okna są do wymiany, jeżeli instalacje są do wymiany, jeżeli mamy do położenia podłogi, są to dodatkowe koszty, które musimy ponieść w związku z remontem tego mieszkania. Stąd cena mieszkania powinna być adekwatnie niższa.
Kasiu, a na co jeszcze zwrócić uwagę, kiedy kupujemy mieszkanie?
Na pewno bardzo istotne są koszty utrzymania. Wiadomo, że mamy 1000 innych wydatków co miesiąc, więc jeżeli
Łącznie z kredytem.
łącznie z kredytem, więc bardzo ważne jest to, żeby utrzymanie samego mieszkania nie kosztowało nas majątku. Jeżeli chodzi o to konkretne mieszkanie, tutaj jest czynsz w granicach około 500 zł. Jeżeli chodzi o powierzchnię tego mieszkania, to jest 89 metrów kwadratowych. Przypuszczalnie inne mieszkania, które się znajdują w zasobach spółdzielni mieszkaniowych, mają czynsze o wiele wyższe w stosunku do powierzchni mieszkania. Inną ważną kwestią, o której powinniśmy pamiętać, jest to, że w mieszkaniu są pewne rzeczy, które są jego integralną częścią. Są to tak zwane przynależności, które zostały unormowane w 51 i w 52 artykule Kodeksu Cywilnego, czyli są to takie rzeczy ruchome, bez których niemożliwe by było korzystanie z rzeczy głównej. Czyli wiadomo, tak, czyli dokładnie z mieszkania.
Z mieszkania.
Są to na przykład kaloryfery, są to okna, drzwi powiedzmy zewnętrzne, sanitariaty. Wiadomo, że no, w zimie nie możemy funkcjonować w mieszkaniu bez kaloryferów.
Czyli jeżeli poprzedni właściciel zafundował sobie 2 lata wcześniej super nowoczesną łazienkę i ma, nie wiem, wannę z jacuzzi, z hydromasażem, to ja odkupując od niego mieszkanie dostaję w cenie, tak?
Tak, tylko prawda jest taka, że jeżeli ktoś ma super wyremontowaną łazienkę, to pani również za to płaci. To cena jest adekwatnie wyższa, prawda? Więc tutaj nie ma takiej możliwości, żeby ktoś Zaczął wymontowywać wszystko z mieszkania tylko dlatego, że to jest nowe i sobie to kupił miesiąc czy pół roku temu.
Wiemy już, że aby kupić wymarzoną nieruchomość, dobrze jest skorzystać z pomocy ekspertów, którzy doradzą nie tylko jak bezpiecznie, ale i jak korzystnie kupić wymarzone lokum. Czy to jest dobry czas na inwestycje w zakup własnego mieszkania?
Ceny nieruchomości znacznie spadły od boomu inwestycyjnego w 2007, 2008, 2009 roku. I tak naprawdę po zakończeniu się programu Rodzina na swoim końcem ubiegłego roku ceny mieszkań zaczęły odbijać z powrotem do góry. Dlatego wydaje mi się, że jest to chyba ostatni dzwonek na kupno mieszkania w tak atrakcyjnej cenie.
Gdy już podejmiemy decyzję o kupnie własnego M, zdarza się, że nasz portfel niekoniecznie gotowy jest na spełnienie naszego marzenia. Więc chciałabym się posiłkować kredytem hipotecznym. No i teraz najważniejsze pytanie. Czy w dzisiejszych czasach trudno jest wziąć kredyt hipoteczny?
Tak. W dzisiejszych czasach jest bardzo trudno wziąć kredyt hipoteczny, dlatego że banki bardzo podniosły barierę zdolności kredytowej. Weszła też rekomendacja T, w której nie może rata przekroczyć 50% wartości wynagrodzenia.
Tu właśnie pojawiają się pierwsze schody, brak zdolności kredytowej. I wtedy,
Musi korzystać z pomocy rodziny, łączyć dochody z bratem, z rodzicami, żeby otrzymać taki kredyt.
aby uniknąć komplikacji i znaleźć najkorzystniejsze rozwiązanie kredytowe, warto zwrócić się do doradcy finansowego. Dlaczego warto skorzystać z usług takiego, powiedzmy, profesjonalnego pośrednictwa finansowego, chociażby w temacie kredytu hipotecznego?
Warto skorzystać, ponieważ profesjonalny doradca wybierze najlepszą ofertę dla klientów. Dodatkowo przygotowuje skrupulatnie całą dokumentację według procedur, zarówno procedur bankowych, jak i również innych instytucji pozabankowych. Ponadto kredyty również są ubezpieczone, więc zapewniają bezpieczeństwo dla naszych klientów.
Rozsądnie i bezpiecznie zaciągnięty kredyt gwarantuje spokojny sen w wymarzonym domu, ale należy pamiętać, aby mierzyć siły na zamiary. A czy w Pani długiej pracy zdarzyło się kiedyś właśnie w cudzysłowie sprowadzić potencjalnego klienta na ziemię i nawet tak dosłownie mu powiedzieć: Panie Henryku, no pana po prostu na to mieszkanie nie stać?
Bardzo często się tak zdarza. W ciągu 20 lat mojej praktyki zawodowej pytają się, no to do jakiej kwoty ja mogę? No więc ja nie mogę decydować za klienta, więc przeważnie pytam, jaką ratę da rady pan, pani płacić przez okres tych 20-25 lat.
Trzeba mieć też świadomość, że rata kredytu to nie jedyny koszt utrzymania mieszkania. Na szczęście pośrednik finansowy ma możliwość nie tylko dopasowania wysokości raty do możliwości kredytobiorcy.
Również w imieniu klientów negocjujemy warunki dla nich. Najkorzystniejsze, najlepsze, aby oni mieli jak najbardziej, jak najlepiej dopasowane do swoich potrzeb.
Wiążąc się z bankiem umową kredytową na wiele lat, trzeba mieć świadomość wszystkich tego konsekwencji. W jaki sposób, w cudzysłowie, albo się zabezpieczyć, albo przynajmniej przewidzieć pewne scenariusze już na etapie nawet podpisywania takiej umowy kredytowej. Czy po pierwsze warto, po drugie jak to zrobić?
Bardzo ważną sprawą jest ubezpieczenie kredytu, względnie kredytobiorcy na wypadek śmierci lub trwałej niezdolności do pracy, bo wtedy ubezpieczyciel spłaca za nas kredyt, jeżeli stanie się taka sytuacja, prawda? A ubezpieczenie kredytu jest też bardzo ważne z tego względu, że w miarę lat wiadomo, że kapitał kredytowy maleje, więc składka ubezpieczeniowa, tak samo jak kredyt, zmniejsza się nam. A daje to pewne zabezpieczenie, poczucie komfortu klientowi, że w razie wypadku czy zgonu współkredytobiorcy nie zostaje sam z kredytem, tylko dług zostaje spłacony.
Jednak nie taki diabeł straszny. Jeżeli podejmiemy decyzję w oparciu o fachową konsultację, czeka 20 oferty z 20 różnych banków, tak?
Nie 20, ale nawet 30. Oprócz tego towarzyszymy klientom od samego początku do końca, czyli przy podpisaniu umowy również jesteśmy przy kliencie. W razie dodatkowych pytań, ponieważ umowy kredytowe są trudnymi umowami, staramy się również odpowiedzieć na wszystkie pytania, na wszystkie wątpliwości, także aby klient czuł się bezpiecznie, żeby wiedział, że to, co podpisuje, jest dobre.
Tym bardziej, że czasami dla własnej wygody nie musimy nawet wychodzić z domu.
Przyjeżdżamy do domu, ewentualnie możemy się umówić w kawiarni, w restauracji, w zależności od tego, gdzie jemu akurat odpowiada, gdzie ma najbliżej. Też dojeżdżamy właśnie do klienta.
Znalazłyśmy już nasze wymarzone mieszkanie, dopełniłyśmy wszystkich formalności kredytowych, a teraz będziemy to mieszkanie urządzać. Ale nie będziemy je urządzać same, bo do tego potrzebujemy pomocy profesjonalistów. I w związku z tym gościmy dzisiaj u trzech bardzo miłych pań, które na co dzień zajmują się urządzaniem wnętrz. Jak to swoje wymarzone mieszkanie urządzić? No i od czego tak naprawdę powinno się zacząć?
Od pomysłu, który zadowoli szczęśliwego posiadacza mieszkania.
No a co jeżeli w głowie pojawia się pustka, no i nie ma tego pomysłu?
No to wtedy trzeba znaleźć profesjonalistów, którzy pomogą w urządzeniu takiego mieszkania.
Na co można liczyć, podejmując współpracę z takim profesjonalnym architektem wnętrz? Czego możemy oczekiwać?
Dopasujemy wnętrze mieszkania do potrzeb właściciela pod względem funkcjonalności, pod względem stylu. Po prostu zawsze będzie chciał wracać do takiego mieszkania.
Załóżmy, że wchodzimy do mieszkania i to są przysłowiowe białe ściany, nie ma nic więcej. Od czego powinniśmy zacząć planować wyposażenie, dekorowanie, urządzenie tego mieszkania?
Myślę, że powinniśmy stworzyć najpierw taką neutralną bazę, czyli jeżeli to jest przestrzeń dzienna, część otwarta mieszkania, powinna być w jakichś neutralnych, jasnych kolorach, żeby potem meble, które wprowadzimy, stanowiły jakby całość aranżacji wnętrza.
A załóżmy taką sytuację, że wprowadzamy się do nowego mieszkania, czyli mamy te bialutkie cztery ściany, ale mamy ze sobą pewien bagaż i to będzie przykładowo stara maszyna do szycia po mojej babci. Jak teraz tutaj dopasować?
Jeżeli rzeczywiście ten mebel jest dla nas ważny, to powinniśmy dostosować całą resztę do tego mebla. Czyli najlepszym sposobem byłoby wyeksponowanie tego mebla i wprowadzenie jakichś kolorowych bądź stylowych dodatków. Trzeba jednak uważać, by mądrze dobrać wszystkie elementy, aby powstała spójna całość, bo bardzo łatwo jest przesadzić, wprowadzając zbyt przekombinowane różne elementy, które stworzą nam chaos we wnętrzu.
A jak to jest z takimi, powiedzmy, trendami, czy z modą w dekorowaniu, czy w architekturze wnętrz? Czy warto się kierować tym, co pokazywane jest w telewizji i co uznaje się w danym okresie za trendy?
Oczywiście, jak w każdej dziedzinie, również w architekturze wnętrz, obowiązują pewne trendy. Moda się zmienia. Jednak wydaje mi się, że najważniejsze to tworzyć wnętrza ponadczasowe. Wnętrza ponadczasowe, gdzie dominują proste formy. Bardzo łatwo można dokonać modernizacji, można dokonać zmian, które całkowicie zmienią charakter i styl tego wnętrza.
Okej, a udowodnicie to?
Oczywiście, zapraszam. Odświeżymy troszeczkę to wnętrze, tak żeby wydawało się cieplejsze dla osoby, która tutaj przebywa.
W zasadzie tak prosty zabieg, a potrafi ocieplić bardzo surowy stół i tutaj wystarczyły podkładki, wystarczył pojemnik szklany wypełniony piaskiem, kolorowe świeczki przypominające nam o panującej na zewnątrz wiośnie. I od razu przyjemniej.
I piasek, który pachnie wakacjami, tak?
Oj tak. <laughs>
Madziu, to co zastosowałaś w tej stylizacji?
Dołożyłam trzy kolorowe poduchy. Właśnie temu, żeby dodać krople koloru, nadać wnętrzu przytulności.
A ta faktura tkaniny?
Nadaje trójwymiarowości i daje takie ciepłe wrażenie.
Po poprzednich przykładach widać, że tutaj też zastosowałaś bardzo prosty trik.
Żeby nadać taki osobisty charakter temu pomieszczeniu.
Czyli rozumiem, akcent osobisty pozwala, że i klienci, i pracownicy, i właściciele czują się komfortowo.
Jak w domu.
Dlaczego warto przy urządzaniu własnego mieszkania, własnego domu skorzystać jednak z profesjonalnej pomocy?
Przede wszystkim, bo łatwo jest kupić przedmioty, które tak naprawdę nie będą przydatne, nie będą funkcjonalne w naszym mieszkaniu. Łatwo pogubić się w gąszczu wszystkich dodatków i stworzyć wnętrze, które będzie sprawiało wrażenie bałaganu. Nie będzie tego efektu końcowego, nie będzie tego wow.
Dokładnie. Ale Madziu, nie zapomnijmy o kwestii finansowej, gdyż bardzo łatwo jest wydać ogromną kwotę pieniędzy na rzeczy, które nie do końca nam będą pasowały do naszego wnętrza.
No właśnie, no ale teraz najważniejsze pytanie, pytanie o koszty. Czy takie konsultacje u dekoratora, u architekta wnętrze, czy to jest drogi i duży wydatek?
Oferta jest tak szeroka, że jesteśmy w stanie wyczarować dla każdego piękne wnętrze.